Cześć, witajcie na kanale 50 Shades of Blue. W dzisiejszym odcinku będzie na temat wody, jeziora, pływania. Czy w ogóle Blue umie pływać, czy lubi pływać, może jak się tego nauczył, jak już się dowiecie, czy lubi. Wjeżdża czołóweczka i widzimy się za chwilę. Dzisiaj nagrywam pierwszy letni odcinek, ponieważ od 3 dni już mamy kalendarzowe lato i bardzo lubimy tę porę roku i wykorzystujemy jej walory i atuty. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć tak krótko, jak to było z tym pływaniem i co robimy, jak jest temperatura powyżej 24 stopni. A wiecie, że mieszkam w bloku, więc w bloku jest ciepło i nie ma jak się schodzić i to nawet nie chodzi o Blue, ale od nas. I jakie tutaj możliwości terytorialne wykorzystuję. Blue jest typowym psiakiem, który jest zimnolubny, więc jak tylko może, to na spacerach ciągnie do pierwszego cienia, żeby tam się położyć i czeka, albo jak jest luzem puszczony, to biegnie w cień, czeka aż dojdziemy, potem znowu biegnie w cień, kładzie się i czeka aż dojdziemy do niego, więc dla niego takie upały nie są fajne i motywuje nas do tego, żeby wymyślać inne atrakcje, więc bardzo chętnie jeździmy nad jezioro. I właśnie nawet kilka razy w tygodniu. To nie musi być jakaś wyprawa na pół dnia i z pakowaniem 3 plecaków, jedzenia, picia i jedzenia dla psa, tylko mieszkamy w Bydgoszczy, dookoła są piękne jeziora. Do takiego najbliższego, spokojnego jeziora mamy 25 minut i znaleźliśmy taki własny kącik, gdzie nie ma ludzi, jest cisza i spokój. Blue nikomu nie przeszkadza tym, że pływa i się pluska w wodzie, więc spokojnie możemy tutaj urzędować i się bawić. Ale jak to z tym pływaniem się zaczęło i to nie było takie oczywiste, że Blue polubi pływanie, ponieważ na początku bał się wody i zachęcaliśmy go tym, że wrzuciliśmy zabawkę najpierw na taką niedużą odległość, żeby wskoczył do wody i po nią popłynął. No i dochodził do, powiedzmy, momentu, w którym woda sięgała jego kolan i wtedy zastygał i robił tylko podaj mi zabawkę, podaj mi zabawkę, dalej nie dam rady. Więc mu podawaliśmy i tak nie chciał się przełamać, aż pewnego dnia na taką wycieczkę nad jezioro zachęcili nas nasi wspólni znajomi. Oni mają labradora Terego. No i jak Terry zobaczył wodę, jak to z lapkiem bywa, z całym impetem pobiegł do wody, tylko uciekaliśmy, żeby nas nie ochlapał. No i Blue był taki, że jak to tak można, że tak się Wchodzi do wody, że płynie, że jak. No i tery drugi, trzeci, czwarty raz znowu z impetem po zabawkę do wody dopłynął. No i w końcu Blue stwierdził, że jakoś tam w tym psim swoim języku i głowie, że nie może być gorszy od kolegi. I jak wskoczył po zabawkę, tak już po prostu zaczął pływać. I jak tylko się przełamał, to stwierdził, że woda jest fajna i że woda to jest jego żywioł. I czasami się śmiejemy, że jak go spuszczę gdzieś już blisko jeziora, to jest bieg do wody. Wraca, no idziesz już, idziesz już, no już nie mogę się doczekać, żeby pływać i biegnie, wraca, biegnie, aż dojdziemy wspólnie do tego jeziora. Już w samochodzie, jak widzi, że zjeżdżamy z głównej ulicy i wyłania się na horyzoncie jezioro, to jest ucieszony i nie może się doczekać, kiedy wysiądziemy i pójdziemy się bawić. I tak jak mówiłam, takie wyjście to wcale nie musi być wielka wyprawa. To może być godzina pływania, spacer i to w zupełności wystarczy i mi, żeby się schłodzić, i Blue, żeby też był i wybiegany, i schłodzony, i zadowolony. Taki protip na początek pływania mam dla Was, że warto jest na takiej lince, można kupić w sklepie budowlanym, w Castoramie, przywiązać na mały karabińczyk, taki puler czy inną zabawkę, żeby gdzieś w szuwarach nie utknęła. I mamy taką zabawną historię, że kiedyś właśnie wyszedł takimi szuwarami i po drodze zgubił pulera. No i go szukaliśmy, zachęcaliśmy, żeby tam wpłynął, żeby poszukał, żeby znalazł i niestety nie, puler przepadł i my powróciliśmy do domu. I później nad jezioro wybraliśmy się po roku i ten puler na nas czekał, więc wskoczył i wyciągnął swoją zabawkę. Więc przetrwała i jesień, i zimę, i wiosnę i się znalazł ten puler, więc warto naprawdę przywiązać i w razie czego można pociągnąć za sznureczek i nie trzeba za linkę, nie trzeba się moczyć w wodzie. Taką fajną sprawą jest to, że ten szarak zmusza do jakiegoś myślenia, kombinowania, takich atrakcji innych niż jest gorący dzień, byłam w pracy, jestem zmęczona, upocona i teraz będę w tym mieszkaniu, w którym też jest duszno siedzieć, tylko no dobra, lecimy nad jezioro. Jak widzicie, siedzę nad jeziorem. Jest pięknie, jest słonecznie, jest chłodniej, nóżki mam zamoczone, Blue się bawi, ja też odpoczywam psychicznie, odrywam się od tego, co się działo dzisiaj, jak dzieciakom przebiegł dzień w szkole, tylko możemy być razem i tak odpocząć. Więc Was zachęcam serdecznie dla wszystkich, którzy już mają psy, róbcie sobie jak najwięcej wypadów nad jezioro, a dla tych, którzy nas oglądają, a nie mają psów, też Was zachęcam, żeby tak pojechać, zmusić się. Ja rozumiem, że się nie chce, bo mi też się czasami nie chce, ale jak już tu dotrę, jak już jestem nad jeziorem, to się cieszę, że ten gościu szary Zmotywował mnie skutecznie do wyjścia. A teraz na koniec zobaczcie, jak wyglądają nasze zabawy z wodą, jak takie pływanie i szaleństwo potrafi sprawić fan nie tylko mi, ale też Blue. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za suby, za lajki i miejcie fajne wakacje. Pa!